W opisie znajdziecie link do sklepu z kluczami do gier G2A. Jeśli chcecie jakoś wesprzeć ten kanał, zachęcam do skorzystania z reflinka. Jeden z naszych ostatnich filmów poświęciliśmy Diego, gdzie przedstawiliśmy pełną historię tego bohatera i zapowiedzieliśmy, że jeśli materiał Wam się spodoba, to stworzymy kolejne o następnych postaciach, skupiając się na początku na towarzyszach Bezimiennego. Tym razem jako bohatera tego programu wybraliśmy Miltena, maga ognia, który wcale nie zaczynał przygody jako mag. Być może mało z Was o tym wie, ale do kolonii trafił jako zwykły skazaniec, jak wielu innych. Co jeszcze znajdziemy w jego życiorysie? Zapraszamy na film, gdzie zgłębimy wszystkie tajemnice tego bohatera. Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami i wspieracie rozwój kanału. Zaczynajmy! Historia głównych postaci pobocznych, czyli bliskich towarzyszy Bezimiennego, którzy to w początkowych założeniach twórców mieli być grywalnymi klasami postaci, zaczyna się w Gothic Der Comic. Tam dowiadujemy się, że Milten pochodzi z Sendar, bliżej nieokreślonego miasta, wsi bądź zamku, gdzie stacjonowały wojska Królestwa Myrtany. Jako dezerter wsiadł na statek i pożeglował do Khorinis, gdzie, jak sądził, nie zostanie schwytany. Niestety wpadł podczas kradzieży jabłka, a raczej z powodu charakterystycznego tatuażu, którym oznaczano żołnierzy, przez co szybko został rozpoznany. Później trafił do więzienia, prawdopodobnie tego znajdującego się w koszarach w Khorinis, gdzie poznał Diego, Lestera i Gorna, a następnie razem z nimi został zesłany za barierę. Tym razem z Diego dołączył do starego obozu. Postanowił zostać magiem ognia, co mu się udało, pokonawszy próby wyznaczone przez arcymaga Corristo. Uratował też Gorna, który wszedł w zatarg z magnatem Barabakiem, a następnie uleczył go za pomocą magii, gdy ten został dotkliwie poturbowany przez oprychów nasłanych przez wspomnianego magnata. Następnie razem z towarzyszami opracował plan działania mający na celu pozbycie się Barabaka rękoma kogoś innego. Wedle postanowień on i Diego wślizgnęli się do zamku, ukradli worek rudy i podrzucili go do komnaty znienawidzonego magnata. Co ciekawe, zostali przyłapani przez maga ognia Drago, który nieumyślnie doprowadził do wybuchu i zawalenia się zamkowej wieży. Tym samym Milten został zmuszony do ukrywania się. Diego tymczasem zaczął rozsiewać plotki o tym, gdzie można znaleźć bandytów, którzy ukradli rudę. Barabak, chcąc się wykazać, nie przepuścił takiej okazji, więc szybko ruszył na miejsce i wpadł w pułapkę zastawioną przez ludzi z nowego obozu. Magnat ginie zabity przez najemników Lee, a Gorn oczyszcza swoje imię. Gomez sądzi za to, że za kradzieżą stoi Barabak, który uciekł z obozu. Docieramy w końcu do wydarzeń przedstawionych w grze.
Milten przebywa już na zamku w starym obozie, gdzie bezimienny może mu podać list od Pyrokara. W trzecim rozdziale stoi nieopodal krypty pod kamiennym kręgiem, próbując zdobyć pewien orkowy talizman, wydzierając go z rąk ożywionego magnata. Bezimienny pomaga mu odzyskać ten artefakt. W czwartym rozdziale spotykamy go w pobliżu północnej bramy starego obozu, gdzie informuje protagonistę, że Gomez kazał zabić wszystkich magów ognia, którzy wyrazili sprzeciw wobec ataku na wolną kopalnię po zawaleniu się starej kopalni. Milten zostaje okrzyknięty zdrajcą. W piątym rozdziale, mimo wątpliwości, pomaga bezimiennemu naładować Uriziela energią wyciągniętą z kopca magicznej rudy w nowym obozie. Tym samym jego udział w wydarzeniach w Gothicu 1 się kończy, ale postać powraca w Gothicu 2. W dwójce Milten przybywa do klasztoru, skąd wyrusza z paladynami z powrotem do zamku w kolonii. Tam spotyka bezimiennego i informuje go, że Gorn został uwięziony w miejscowym więzieniu, prosząc jednocześnie o jego uwolnienie. Później bohater stoi na straży wejścia do klasztoru na Khorinis. Opowiada bohaterowi o swojej podróży przez przełęcz i przekazuje wieści o Diego i Gornie. Jeśli bezimienny pokaże list od Lorda Hagena, Milten wręcza mu klucz do drzwi klasztoru. Na prośbę bohatera opowiada o niepokojących wydarzeniach na wyspie. Kiedy bezimienny znajdzie mapę do dworu Irdorath, ma możliwość zrekrutowania Miltena do swojej załogi. Jeżeli gramy magiem ognia, na Esmeraldzie Milten zdradzi nam, że myśli o założeniu własnej akademii. Po wyzwoleniu Ardei udaje się ponownie do klasztoru magów ognia, tym razem w Nordmarze, gdzie próbuje odbudować magię runiczną zniszczoną przez Xardasa. Na miejscu bada starożytne pisma, poszukując odpowiedzi. Odkrywa istnienie ognistych pucharów, które mogą przywrócić paladynom zdolności magiczne i przekazuje tę wiedzę bezimiennemu, pozostawiając mu decyzję w tej kwestii. Resztę życia spędza w klasztorze, zdobywając miano najmądrzejszego z mądrych. W Zmierzchu Bogów zostaje zatrzymany i uwięziony na rozkaz Thorusa w świątyni w Trelis. Bezimienny uwalnia go na zlecenie Osza z frakcji północnej. Jednocześnie okazuje się, że Milten przechowywał oko Innosa po wydarzeniach z pierwszych trzech gier, ale Thorus, przywódca frakcji południowej, mu je odebrał. Thorus w sekrecie knuje intrygę, która ma na celu zjednoczenie Myrtany pod jego panowaniem. W tym celu zawiera sojusz z czarnymi magami i mistrzem przywoływań. Przy pomocy oka Innosa planują oni przyzwać potężną bestię, mającą pomóc Thorusowi osiągnąć cel. Milten rozumie zamiary Thorusa i dzieli się nimi z przyjaciółmi. Ostatecznie on, Gorn i Lee ruszają w pościg za Thorusem, a Bezimienny toczy pojedynek z bestią, po którym zostaje królem Rhobarem III. Tym sposobem dotarliśmy do nielubianej przez graczy Arkanii, gdzie Milten ponownie udaje się do magów, tym razem rezydujących w Tuszu, wielkim drzewie, które jest ich siedzibą.
Oddaje się zagłębianiu tajników trzech rodzajów magii: ognia, wody i ciemności. Tam spotyka go protagonista. Okazuje się, że Milten został wielkim mistrzem ognia. Później pojawia się na bagnach, w chatce Lestera, gdzie pomaga nam odnaleźć dawnego przyjaciela bezimiennego. Następnie nasz bohater spotyka go w Torniarze, gdzie jest więźniem wraz z Diegiem i Lordem Hagenem. Po uwolnieniu postaci Milten zleca nam zabezpieczenie lokalnej świątyni Innosa, a po wykonaniu zadania prosi nas o znalezienie 7 odłamków rudy meteorycznej rozrzuconej po całym świecie. Po jej zebraniu mag usuwa barierę otaczającą amulet śniącego, przez co można odprawić rytuał uwolnienia, który oswobadza Rhobara III spod władzy demona. W upadku Setarrif Milten próbuje dostać się do grobowca królów. Zleca bohaterowi aktywację kamiennego bloku, lecz aby to zrobić, potrzebne są 4 kamienne klucze ukryte w różnych częściach stolicy. Gdy mu je dostarczymy, Milten poleci nam wejście do grobowca i odnalezienie artefaktu bogini. Na tym jego udział w grach się kończy, więc przejdźmy teraz do ciekawostek. W Gothicu Sequel, który miał powstać zamiast Gothica 2, Milten przebywa w górskiej fortecy, będąc sługą króla Rhobara II i zlecając bezimiennemu zadania do wykonania. Co więcej, według plików z Gothic Sequel dowiadujemy się, że Milten ma 26 lat, a z Gothic Der Comic z kolei wiemy, że jego nazwisko to Pleskot. Nieuniknione, że został najmłodszym arcymagiem w historii, choć nie ma co do tego pewności, ale wynika to z gier, w których nie spotykamy żadnego innego młodo wyglądającego arcymaga poza Miltenem. Co sądzicie o tej postaci? W każdej z gier jest on bardzo sympatyczny i przyjaźnie nastawiony do bezimiennego, mimo że jako gracz możemy dawać Miltenowi powody do niezadowolenia. Na przykład kiedy nie weźmiemy ze sobą oka Innosa na Irdorath, ten potępi nasze zachowanie. Koniec końców jest trochę jak pupil, który wybacza nam błędy i to nawet gdy przydepniemy mu na ogon, co czyni go bardzo pozytywną postacią w świecie, w którym nie brakuje przemocy, smutku i wszelkiego rodzaju nieszczęść. Nie mogę się doczekać, aż pokażą nam Miltena z Gothic Remake, tak jak zrobili to w przypadku Diego. Mam nadzieję, że wygląd maga zostanie wiernie odwzorowany względem oryginału, zwłaszcza Gothica 1 i 2. Jeśli materiał Wam się spodobał, możecie nam za niego podziękować przyciskiem super podziękowanie lub wesprzeć kanał funkcją wesprzyj. Ja się z Wami żegnam, a Wy pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Do usłyszenia!